Czy, ka, czy taka drużyna jak Piast Gliwice, która w pierwszym meczu nie oddaje żadnego celnego strzału, jest w waszym zasięgu?
My nie możemy dzisiaj absolutnie kalkulować. Ktokolwiek by dzisiaj tutaj nie przyjechał, my musimy zrobić wszystko, żeby trzy punkty zostały w Łodzi, bo, bo to jest nam bardzo potrzebne. Tak więc zostawiamy sprawę Piasta, analizowaliśmy absolutnie e, ich pracę w ostatniej kolejce z Wisłą. I widzimy niedociągnięcia, ale oni pewnie też i zrobią wszystko, żeby zmazać plamę.
To może się, ja dam rękawiczki.
Trener cały maściami nasmarowany.
Jest te, te wszystkie takie te czeskie, wiesz, potrzymasz mi rękawiczki, bo to głupio będzie wyglądać.
Grzeją, grzeją.
Coś ciepło. Ciepło jest, no a ja. Tak troszkę w prawo poproszę, żeby ten, ten piękny puchar między nami.
Piotrek?
<clears throat> No właśnie, jest Rabiola, jest Ruben, obaj mieli lekkie problemy zdrowotne w tym tygodniu. E, są gotowi do gry w stu procentach? Tak, tak. Jeden z zawodników wyjdzie od pierwszej minuty, drugi jest przewidywany na drugą połowę i mamy nadzieję, że dzisiaj również udowodnią, bo rywalizacja między nimi jest bardzo pozytywna, że potrafią strzelać bramki z korzyścią.
Masz farta, bo masz Cytnarskiego. A ja bramkarza. Będę miał Rubena Huerto. Kto? Ja. To bramkarz jest na końcu. Ruben Huerto jest drugi? No, hej, jakby co, bramkarz nie jest. Bramkarz jest trzeci.
Daj spokój już teraz.
Nie, drugi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ej, idziemy, idziemy, no, zabierać się. Ej, szybciej!
Mateusz, nie spać tam!
I sędzia Paweł Raczkowski gwizdże dzisiaj po raz ostatni. Mecz Widzewa Łódź z Piastem Gliwice kończy się remisem jeden do jednego.